Więc bierzemy włoską bruschettę, kochani, rąbiemy ją na równe kawałki. Tak, z grubej mąki. Zobaczcie, zobaczcie, jak one trzeszczą. Przepięknie, Boże, jak ja kocham ten dźwięk. <laughs> I teraz bierzemy pasztet. Pasztet, kochani, włoski, cudowny, pachnący dziczyzną. Boże, jak ja kocham te zapachy. I bierzemy grubymi, słuchajcie, pajdami grubymi. Smarujemy. Wy tego nie widzicie, więc obrąbię wam jedną bruschettę. I teraz proszę, bardzo dużo, dużymi pajdami, słuchajcie. Nie ograniczamy się. Proszę bardzo. I odrobinę oliwki. Proszę. I odrobinę oliwy włoskiej. Lejemy. I na koniec królowa ziół. Troszeczkę zjem. Na śniadanie. Na polskie śniadanie włoska bruschetta. Smacznego! <laughs> Pozdrawiam Was.